Witam wszystkich, siemano majstry. 1 maj, święto pracy, czy jakoś tak. A majster będzie się brał za naciąganie struktury na elewacji. <coughs> Jest piąta godzina. Jak to się okazało, w majówkę ma być zajebiście ciepło. <coughs> Więc trzeba było wstać o 5, żeby ogarnąć się jeszcze przed słońcem. Rusztowanie mam zrobione, przygotowane. Teraz pokażę Wam taki myk, jaki zrobiłem. Ono jest skręcone, te rusztowanie. Są takie czerwone plamy na deskach. Na wszystkich. <coughs> To są miejsca, gdzie są wkręty, gdzie jest to skręcone. Po to, że jeżeli będę musiał szybko to rozebrać, to żebym po prostu wiedział, gdzie są te wkręty. Te deski są wielokrotnego użytku, więc dziur mają sporo. I żeby nie szukać po prostu, gdzie są wkręty, to pomalowałem na czerwono, żebym to widział. Żebym po prostu demontaż tego rusztowania mógł pójść w tempie ekspresowym, że tak powiem. No i co? I biorę się zaraz za przygotowanie masy. Zaraz tutaj popatrzymy. Nie będę robił tego sam. Kolega przyjechał wczoraj. Nie będę robił tego sam, więc mam nadzieję, że to jakoś pójdzie i że po majówce, a nawet pod koniec tej majówki będzie można poświętować zakończenie robienia struktury. Także majster się przygotowywuje do roboty. Widzimy się potem. <coughs> Godzina 12. Dwie ściany zrobione, szczytowa zrobiona. Tutaj Armagedon, rusztowanie na szybko zdejmowane, żeby się opuścić. I ta ściana zrobiona. Pokażę Wam, jak będę robił, spróbuję Wam pokazać na następnej szczytowej ścianie, bo słuchajcie, to jest taki zapieprz przy tym w dwie osoby, żeby to ogarnąć, że w ogóle nie ma opcji na żadne nagrywanie, gadanie i takie tam. Zobaczymy. Na tamtej szczytówce jutro z samego rana zrobimy podejście do tej szczytówki, więc może się coś uda, bo już ta ściana była robiona o 10 chyba zaczęliśmy. Gdzie tu jest cień na tej ścianie, ale jest temperatura już, no nie wiem, ze 25 jest. I już normalnie dęba stawało moment. Ta poszła bez problemu, bo jeszcze było chłodno. Ta, mimo że nie ma słońca, ale jest wysoka temperatura, już ta masa dęba stawała. Słuchajcie, mnie się to podoba, efekt jaki jest zrobiony. Do jakich wniosków doszliśmy z Krzyśkiem? Do takich, że osoba zacierająca ostatnia musi być jedna, nie mogą być dwie, bo będą dwie różne struktury. Więc żeśmy tak rozbili sobie planowanie tej roboty, że ostatnie tarcie on zrobił na całości, a ja wiadomo, robiłem coś tam innego, naciąganie, pierwsze tarcie i takie tam. Drugie tarcie już robił Krzysiek sam, bo po prostu jak zaczęliśmy robić tą szczytówkę i zrobiliśmy ten trójkąt, to było widać różnicę między moim tarciem a jego tarciem. Moje było brzydsze, że tak powiem, więc tak żeśmy to <coughs> wymyślili. Spadu jest naprawdę, jestem w szoku, że jest tak mało. Ja kupiłem więcej tej masy, żeby po prostu się nie dygać o to, że za dużo mi spada, ale tego spadu jest po prostu masakrycznie mało, więc zostanie mi w chu tego. Nie będę dzielił to na jakieś tam odcinki, żadnych, jeden będzie odcinek, bo to naprawdę, mówię Wam, nie ma szans z nagrywaniem, jakimś tam szczegółowym tłumaczeniem. Zresztą to ja będę tłumaczył, jak ja sam nie potrafię. <laughs> Luksior jest. Także tak. Także do następnego wejścia. Siemano majstry, następnego dnia. Nie wiem, czy kamera to odda. Także dwie ściany były zrobione, to co widzieliście wcześniej. I jeszcze na sam wieczór była zrobiona ta ściana. Powiem Wam, że trochę się martwiłem, bo skończyliśmy ją robić w pół do dziesiątej po ciemku. Ten kawałek szedł już po ciemku. Po ciemku, bez żadnej lampy, bez niczego. Niczym się nie różni od tej reszty. Luksior jest. Bo taki był myk, że <clears throat> tu od rana już grzeje i to by z rana, nie wiem, nie byłoby szansy tego zrobić.
I postanowiliśmy zrobić to na fajrant. Oczywiście się przedłużyło, bo tu jednak niby, że tu jest tylko okno i drzwi i te pręty, znaczy pręty, ten stelaż do tego daszku, to schodzi się przy tym, to nie jest prosta ściana, że lecisz sobie i robisz. Więc zeszło się średnio, <clears throat> średnio wyszło nam na tych trzech ścianach samego takiego czystego naciągania, bez przygotowania, bez niczego. Wyszło po 2 godziny na ścianę mniej więcej. Słuchajcie, to jest tak, że co ja wam mogę powiedzieć? Wiadomo, jakbyśmy chcieli, to zawsze znajdziemy coś tam, żeby się przypierdolić. Ale jak myślę, że jak na strukturę we własnym zakresie robioną, wiecie, sposobem do, jak to się mówi, nie domowym, tylko no nie, już nie, brakuje mi słowa, nie pamiętam. To ja to jestem bardzo zadowolony. No i cóż. I została mi ta ściana ostatnia na dzisiaj na rano. No i oczywiście doły jeszcze trzeba porobić i glify. Ta ściana została, zaraz się bierzemy za tą ścianę. Pokażę wam jeden myk. Ale to za chwilę, jak będę przygotowywał się do roboty. Spoko. Spoko luksior. Dobra, widzimy się potem. Dobra majstry, pokażę wam taki patent. Mamy nowe wiaderko towaru i tu na ściankach jest zamarznięte, bo jak to jechało w transporcie, bo ja to kupiłem w tamtym roku, no to wiadomo, się nachlapało, nachlapało i to związało. I teraz chcąc używać tego wiadra, żeby z niego brać, trzeba by było się tego pozbyć gówna. No i można to oskrobać na zewnątrz na tą żywicę i zebrać z tą żywicą część, ale majster wymyślił taki patent, że sobie uciąłem takie z denka kółko. Wkładamy do środka. O. I skrobiemy te śmieci.
I wyciągamy denko. Opa. Wiadomo, coś tutaj wleciało. To się zbierze. I luksior. Mamy ścianki czyste. Dobra, biorę się za mieszanie. Naciąganie tej ściany będzie w timelapsie, bo jest to sporo to trwa. Oczywiście nie całe i zaraz się dowiecie dlaczego. Na razie puszczam Wam to, co udało mi się nagrać.
Bateria się kończy, reszta potem. Dobra, majstry, kolejnego wejścia nie było z tej ściany. Niestety. Teraz wam pokażę coś. Poczekajcie, tylko założę jakoś kamerę na głowę.
I teraz tak. Mam nadzieję, że to dobrze się nagra. Ściana jest zrobiona. Teraz słabo to widać, bo akurat takie jest ułożenie słońca i cienia i wszystkiego, że słabo to widać. Natomiast tu jest widać łączenie struktur i ta ściana nie wygląda tak jak tamte trzy. Tamte trzy wyglądają perfekcyjnie, a ta wygląda akceptowalnie. Na pewno <laughs> nikt i nikt mnie nie zmusi do tego, żeby to poprawić. Po prostu tak to zostanie. Jak patrzycie z daleka i się słońce ułoży takie, że wszystko na niej widać, to macie wrażenie, że... Znaczy wrażenie, to nie jest wrażenie, to tak wygląda. Że tutaj jest to łączenie widać, takie jakby <clears throat> obłoczki, ewentualnie fale morza, <laughs> można sobie wytłumaczyć. A dla bardziej ambitnych i wierzących można powiedzieć, że się ukazała Matka Boska. Jeszcze może na tym majster kasę zrobi tu na wsi, bo może ktoś to wyhaczy, zobaczy i będą przychodzić się modlić. No ale to taki głupi żart, niech taki zostanie, jak już nie będę tego kasował. Słuchajcie, co tu się wydarzyło? Dlaczego ta ściana tak wygląda? Ta ściana tak wygląda dlatego, że górna część, tą co widzieliście w timelapsie, była robiona w dwie osoby, gdzie spokojnie można było to ogarnąć, dotrzeć, zanim cokolwiek się wydarzyło. Natomiast w momencie, kiedy ta część była tarta, ja zacząłem rozbierać tą część rusztowania, żebyśmy się mogli opuścić na dół. I co się wydarzyło? Warszawa tu stała, tak jak widzieliście. Majster pociągnął za część rusztowania, żeby wypiąć je do góry, żeby można było się opuścić. I tak niefartownie to zrobiłem, że w momencie, kiedy szarpnąłem to do góry, ramka z drugiej strony mi się też odpięła. Czyli pociągnąłem całość i odpiąłem z dolnej części rusztowania, z dolnej tej, która była na ziemi. No i <laughs> co się wydarzyło dalej? Dalej się wydarzyło to, że dolna ramka się położyła na glebę, a ja pierdolnąłem z tego rusztowania też na glebę. Wysokość, jedna ramka. Żadna wysokość. Co się może wydarzyć, jeżeli spadniemy z wysokości 50 cm? Nie wiem, czy tu jest 50, nawet 40 może, nie wiem. W zasadzie co się może wydarzyć? No nic się nie może wydarzyć. A co się wydarzyło? Wydarzyło się to, że o, proszę bardzo, O, proszę bardzo. Wydarzyło się to, że jakoś tak niefortunnie spadłem, że wyskoczyła mi kość z jabłka łokciowego, czy tam zestawu łokciowego. Nie wiem, jak to się fachowo nazywa. I moja kariera na tej ścianie się zakończyła bardzo szybko. Wyskoczyła mi ta kość, więc nie było innej możliwości, nie byłem w stanie się ruszyć. Musiała przyjechać karetka, zabrać mnie do szpitala. Musieli mi <laughs> tą kość z powrotem włożyć w to jabłko. I to spowodowało, że Krzysiek, który to robił, druga osoba, musiał dokończyć tą ścianę sam. Łącznie z tym, żeby od nowa postawić rusztowanie, żeby się tu dostać do tej górnej części, gdzie było to zakończone. <clears throat> I w ten oto sposób ta ściana wygląda w ten sposób, w jaki wygląda. I tak uważam, że chłop dał radę, bo no, jest akceptowalne, nie ma tragedii, zostaje, nic z tym nie robię, po prostu tak jest i na wielu budynkach widziałem, że tak jest, mimo że tam się nic nie wydarzyło. Więc tutaj jest, wiecie, spoko. <clears throat> Więc on skończył to sam i teraz jest, jakbyście robili to samemu, no to wszystko byście tak mieli. Chociaż wiecie co, jakby tak wszystko było zrobione, nawet z tymi niedotarciami, czy tam łączeniami, czy coś tam, ale by to było wszędzie, bo byście robili samemu, to też by ktoś pomyślał, że tak musi być. Ktoś, kto się nie zna <clears throat> generalnie, wiecie, to nie robi to, wiecie, ja to wiem, bo wiem, jak to powinno wyglądać i wszystko, więc wiem, że jest to nie w 100% zrobione tak, jak trzeba, ale się nie dało, nie da się w jedną osobę tego zrobić, w dwie jest ciężko. Przy takiej chacie jak ta moja, to minimum 3 osoby powinny być, żeby to na spokojnie zrobić. Natomiast tutaj mieliśmy taki zapierdol, <clears throat> że po prostu porażka, a on już przy tej ścianie, bo wiecie, to wszystko trwało, ja spadłem, zanim zadzwoniliśmy po karetkę, zanim ta karetka przyjechała, zanim to, zanim tamto, już ten czas schnięcia szedł cały czas, no bo tu zanim przyjechali, zanim mnie obandażowali, usztywnili, żeby mnie w ogóle podnieść, żeby mnie wsadzić do karetki, to wszystko, wiecie, czas. Słońce się obracało, zaczęło już świecić na tą ścianę, ją nagrzewać, na ten tynk świeżo nałożony, nagrzewać. Nie ma takiej opcji, bo było tak, że my żeśmy się wzięli z samego rana za tą ścianę po to, żeby ją skończyć, zanim te słońce się obróci nam na tą ścianę i zanim ta ściana zostanie grzana. <clears throat> Natomiast się to nie udało z powodu tego, że dużo czasu się zmarnowało na to właśnie zanim przyjechała karetka, zanim mnie usztywnili, Zanim je w ogóle podnieśli z tej ziemi, bo ja nie byłem w stanie się ruszyć. Teraz <clears throat> taka informacja dla tych, co robią sami. Słuchajcie, gdybym to robił sam i bym tak spadł i nie miałbym telefonu przy dupie, no to nie wiem, jakby to mogło się zakończyć, ponieważ ja nie byłem w stanie 2 centymetrów się na ziemi przesunąć. Nie miałem telefon na stole, na tarasie. W życiu bym do tego telefonu nie doszedł. Nie byłoby takiej opcji i byście tu leżeli, <laughs> dopóki by was ktoś nie znalazł. Nie ma po prostu takiej szansy. To jest taka, wiecie, moja nauczka, że mimo to, że macie ciuchy budowlane, że się brudzicie, telefon przy dupie musi być, bo wyjąć go z kieszeni jeszcze byłbym w stanie i zadzwonić, natomiast pójść po niego albo się przeczołgać po niego, nie ma takiej szansy. Nie byłem w stanie 2 centymetrów się przesunąć w żadną stronę. <clears throat> Więc tak to wyszło. Natomiast co do reszty, zajebiście to wygląda, po prostu zajebiście to wyszło. Tą część ściany żeśmy już robili w zasadzie po ciemku. Znaczy robili. No robiliśmy ją po ciemku, ale osobą zacierającą tą ścianę był Krzysztof. <clears throat> Jak to on powiedział, już robi na słuch. Zajebiście, tu się nie ma do tych trzech ścian, nie ma się do czego przypierdolić. Są zrobione tak jak trzeba. W ogóle chata ma inny wygląd, inne wszystko. No po prostu jest mega. Więc trzy ściany mam zrobione mega, a czwartą prawie mega. No i tyle. <clears throat> Struktury zostało coś tam, nie za dużo zostało, ale coś tam zostało. Obliczenia, które były zrobione przez osoby, które mi to sprzedawały, spoko się sprawdziły, więc struktury mi zostało, ale nie na tyle, że wiecie, że <clears throat> bym mógł na przykład ścianę poprawić, to w ogóle nie wchodzi w grę. Zostało mi pół wiadra tej brązowej i półtora wiadra tej białej. Więc wyliczone było dobrze, nic nie musiałem dokupywać, kombinować. Mam zrobione i z tego się trzeba cieszyć. Natomiast innych prac w tym roku nie będzie, bo przewidywania są takie, że gips do 8 tygodni, potem orteza jeszcze 4 tygodnie, potem rehabilitacja, więc cały sezon letni już poszedł się pier, że tak powiem. A do tego jeszcze nie wiadomo, jak ta ręka będzie funkcjonowała, jeżeli chodzi o jakiekolwiek dźwiganie i cokolwiek. A wszystko wyjdzie w praniu. Więc tak sobie można biedy narobić.
I tyle, no, co tu dużo gadać. Super jest zrobione. Dzięki, Krzysztof, że przyjechałeś i mi pomogłeś. Dzięki, że w ogóle ogarnąłeś to, jak już mnie tutaj nie było. No i cóż, do następnego. Może coś tam majster polepi, jak już będzie w stanie. Dzięki za oglądanie. Jeszcze zobaczę, może mi się uda, bo pół tamtej ściany, którą żeśmy strukturę naciągali, jest w miarę to się nagrało, tak nie przeglądałem szczegółowo. W miarę to się nagrało, więc może jeszcze zrobię z tego samego naciągania i przycierania jakiś taki krótki, krótki filmik. Wcale nie krótki, bo to będzie ponad 20 minut. To, co widzieliście w szybkim tempie, tylko że już taki 1 do 1. Kto będzie chciał, to sobie zobaczy, jak to nie, no to nie. Natomiast majster jest na przymusowym urlopie i na razie nic nie wskazuje na to, żeby szybko cokolwiek było robione. Dobra, nie przedłużam. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam, cześć.